Cześć, Bob The Robber 2, odcinek czwarty. I w tym miesiącu gdzieś jeszcze tam ukryty jest odcinek piąty. Bo miały być na ten miesiąc, są na ten miesiąc wpisane trzy odcinki. Jeden przeleciał, drugi leci dzisiaj, a piąty gdzieś jeszcze leci. Bo jeszcze poleci któregoś dnia. Bob The Robber 2. Mamy dzisiaj poziom czwarty. Zaczniemy sobie od sprawdzenia w sklepie, co możemy kupić, bo to, jak wiemy, jest cel, który warto osiągnąć. Warto zajrzeć, czy czegoś tam nie ma. Tutaj może być jakaś, nie wiem co to jest, jakiś... Co my dzisiaj obrabujemy? A tutaj mieliśmy jakąś szkołę, nie? Tu nie wiem, co może być, ale na razie zajrzyjmy tu. I tak, mamy wytrych, mamy przyspieszanie. Zakupmy sobie trzy. Jeszcze któreś. To jakoś tak słabo działa, więc nie chciałbym tego. Ale jako że jest najdroższe, to raczej jest najlepsze, nie? Nie wiem, czy mi się to przyda, ale może się przyda. Ja kupiłem na górkę. Ok. Nasz Bob jest gotowy do gry. Teraz tak. Gotowy do pacnięcia tego. Idziemy na górę, bo tam trzeba lasery wyłączyć. Są gdzieś kamery? O, nie ma kamer w ogóle. A nie, jest tam na górze. Jak tej kamery nie będziemy wyłączyć, no bo sorry, ale po co mam wyłączyć kamerę, która nawet mi nie zagraża? Zielone. Ok. Dostaniesz pałką jeszcze raz. Musimy iść po kod. Pójdźmy też do tego za złotymi drzwiczkami, nie? Fajnie by było zebrać nam tą kasiorkę. X. Tak to wygląda, nie? Tak wygląda przyspieszanie. No tylko tu ewentualnie to przyspieszanie ma jakiś efekt. O! O! Czyli on mnie zauważył, zanim się schowałem w cieniu.
Czyli raczej nie na wejście, tylko na wyjście z tego pomieszczenia by się bardziej przydał ten... Aha, że na komputerze mamy sprawdzić, dobra. Nie jak weszliśmy, tylko jak wychodziliśmy, mogłem użyć tej coli 01 i 0180. Byliśmy tam do góry. Temu trzeba będzie jeszcze raz zrobić tę amnezję. I jedziemy na górę. Jak pojedziemy na górę, to możemy zejść na dół do pudełek, żeby coś tam zebrać. Pewnie paralotnią się ucieknie, bo no, oprócz do paralotni, to na górę nigdzie nie musimy wchodzić, nie? Więc ja na początek pozbieram kasę, jak już... Nie ma kasy. Mogę ewentualnie tę kamerę wyłączyć, jakbym chciał. Ok, zebrałem kasę. Zetka. No i mamy spokój, nie musimy się tej kamery obawiać. Mimo że nie musiałem, to jednak zużyłem ten aparat. I teraz jedyne co, to wychodzimy stąd. Użyliśmy tego przyspieszania, użyliśmy tego. Ja jeszcze sobie przypomnę w którymś odcinku, jak działa ten zielony spray. Ten spray, który powoduje, że jesteśmy niewidzialni. Jak on działa? Jest 5 gwiazdek. My tu walczymy o te 5 gwiazdek, nie? Jak to działa? Jestem chętny, żeby to zobaczyć. To też bym chętnie zobaczył, a wytrychu nie musimy używać, bo możemy otwierać klucz normalny. Ewentualnie wytrych się może kiedyś przyda. Na razie działamy bez wytrycha. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!